Dzień dobry, witam Was serdecznie na naszych kolejnych zajęciach. Przepraszam Was za pomyłkę, której dzisiaj mi się udało zrobić, którą mi się udało zrobić. Yy, bardzo przepraszam, bo omyłkowo wkleiłam ten, dwa razy ten sam filmik. Dziękuję za czujność rodzicom Zosi M i Julitki oraz tym dziewczynkom. Serdecznie dziękuję za przekazane filmiki i relacje zdjęciowe. Myślę, że inni też pracują, może nie mają możliwości, żeby przesłać do mnie filmik albo y, zdjęcie, ale bardzo mnie cieszy to, że czuję Waszą obecność wtedy, kiedy otrzymuję od Was jakieś wiadomości. Posłuchajcie, dzisiaj mam y, dla Was taką propozycję. Bardzo bym Was prosiła, żebyście wzięli teraz do ręki jakąś książkę i przeczytali z tej książki jedną linijkę. To co, taką, którą chcecie. Może to być coś, co już czytaliście. Usiądźcie wygodnie i uwaga, zacznijcie czytać, a ja zrobię pewien eksperyment i powiecie mi, się, czy w tym czasie dobrze się Wam czytało. Uważajcie. No, proszę, czas, start. Zaczynajcie czytać. A ja tutaj sobie pooglądam telewizję, pogram sobie na różnych, na różnych rzeczach. Popowiadam sobie tutaj z kimś, kto jest w domu, wiesz, byłam dzisiaj na zakupach, pomyliłam się, źle wkleiłam filmik. I co mi teraz powiesz? No wiesz, no tak, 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 tak. Oczywiście, tak. Oj, tak, no rozumiem ciebie, tak, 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 tak. Dziękuję Wam bardzo. I teraz jestem ciekawa, co wy czuliście w tym momencie, kiedy ja, kiedy wy czytaliście, a u mnie tutaj w domu robił się taki, jak byście to nazwali?
Witaj, Roko.
Oczywiście, robił się hałas. Czy w tym momencie, kiedy wy czytaliście, a ja robiłam hałas, czy wiecie, o czym czytaliście? Czy potrafiliście się skupić nad tym, co robicie? Pewnie nie było to łatwe, co? Też tak myślę. Więc słuchajcie, Hałas to nie jest dobra sprawa. Kiedy jest duży hałas, trudniej się myśli. Dzieci czasami boli głowa. Trzeba też uszanować, może inni, może ktoś inny odpoczywa. Nigdy nie mówi się bardzo, bardzo głośno. Trzeba się starać mówić takim głosem umiarkowanym. Dbamy wtedy o swoje struny głosowe. Dbamy o to, żeby można było mówić długo, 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 długo. I słuchajcie, hałas nie jest przyjazny dla naszego ucha, nie jest przyjazny dla środowiska, nie jest przyjazny dla was. Idąc ulicą, jeśli słyszycie, że jedzie ktoś na motorze, takim bardzo szybkim, jak to się mówi, gazuje, czy to jest takie miłe dla ucha? Pewnie nie. Małe dzieci, jak zauważyłam, to najczęściej zakrywają uszy i nie chcą tego słyszeć. Więc słuchajcie, jeśli na przykład czytacie, czy robicie jakieś zadanie, starajcie się wyłączać wszystko, co jest wokół was i skupić się nad tym, co robicie. Bo jeśli, słuchajcie, yy, będziecie żyli stale w hałasie, to będziecie mieli potem problemy ze słuchem. Jeśli będziecie mówili stale bardzo głośno, będziecie mieli problemy z gardłem. Nawet słuchając muzyki, starajcie się słuchać ją tak umiarkowanym, żeby było umiarkowany, że głos był umiarkowany. Bo jeśli słuchamy za głośno, to potem uszy nas bolą, nie możemy na niczym się skupić i nie jest to takie miłe dla naszych uszu. Więc bardzo Was proszę, skoro już wiecie, co to jest hałas, to żebyście dostosowywali się do tego, że jeśli coś robicie, to szanujemy innych i staramy się nie hałasować. Posłuchajcie. A propos hałasowania, mam taką, chciałabym Wam przeczytać taką, takie opowiadanie o przygodach bliźniaków Kuby i Buby. Postarajcie się zapamiętać, dokąd poszli razem i co się wydarzyło. Kuba i Buba musieli przyznać, że pan Waldemar, przyjaciel babci Joasi, to rzeczywiście bardzo kulturalny pan. Do tego stopnia, że czasami wręcz wstydził się chodzić z naszymi sympatycznymi bliźniakami po mieście. I to tylko dlatego, że dajmy na to, naszła je ochota pobić się lub powyzywać. Ale któregoś razu pan Waldemar narobił Kubie i Bubie wstydu. I to w muzeum.
Jak tam w szkole? Ryknął, gdy już się spotkali przed kasą muzeum. Kuba i Buba aż podskoczyli z wrażenia. Babcia Joasia przygryzła wargi i dyskretnie rozejrzała się dookoła. Pani bileterka, ogłuszona doniosłym głosem pana Waldemara, przetykała sobie właśnie ucho. Nadal macie najwięcej uwag w całej klasie? Ryczał pan Waldemar. Nie martwcie się. Za moich czasów kazano klęczeć na grochu. Może dlatego mam takie powykręcane kolana. Pani bileterka pospiesznie skręcała kulki z papieru, najwyraźniej zamierzała wepchnąć je sobie do uszu. Dlaczego pan Waldemar tak hałasuje? Szepnął Kuba, zerkając ze zdziwieniem na babcię Joasię. Zawsze był taki kulturalny. Chyba wyczerpały mu się baterie w jego aparacie słuchowym, westchnęła zarumieniona babcia. I to pan Waldemar jest kulturalny na baterię? Osłupiała Buba. Ale babcia nie zdążyła nic odpowiedzieć, bo pan Waldemar podszedł właśnie do kasy, no i trochę było zajęć ze zemdloną bileterką. Słuchajcie, dokąd Kuba i Buba wybrali się z babcią Joasią? A kto im towarzyszył? A jak myślicie, dlaczego pan Waldemar tak głośno mówił? A może powiecie mi, czy to jest kulturalne, gdy mówimy tak bardzo głośno w takich miejscach publicznych? A jeśli myślicie, że nie jest to takie kulturalne, to dlaczego? Czy na przykład siedząc w kinie, oglądamy film i bierzemy i otwieramy cukiera, bach, zjadamy. A papierek szeleści. Pijemy kolę i siorbiecie. Czy to jest takie miłe i grzeczne? Albo siedzicie w teatrze i sobie rozmawiacie z kimś, bo się wam coś tam przypomniało. Czy to jest kulturalne? Czy przyjaciel babci, ten z naszego opowiadania, kiedy krzyczał tak do chłopców, to był kulturalny? A jak myślicie, dlaczego tak się zachowywał? Co chciał powiedzieć do Kuby i do Buby swoim zachowaniem?
Myślę, że wiecie, że hałas nie jest przyjazny dla naszych uszu, nie jest przyjazny dla środowiska i każdy z Was potrafi zachowywać się w ten sposób, żeby nie hałasować. Nawet zobaczcie, jak idziemy sobie na spacer, jak chodziliśmy na spacer z całą grupą, to zawsze mówili panie do Was jak? Nie krzyczcie tak, mówcie do siebie, ale ciszej. Czy jak siedzicie przy jedzeniu, nie mówiłyśmy często? Rozmawiajcie ze sobą, ale nie tak głośno, bo to robi hałas, jeśli każdy coś powie. Widzicie, dlatego też uczymy Was, że rozmawiając ze sobą należy podnieść rękę do góry, kiedy chce się udzielić jakiejś odpowiedzi, a czeka się też na swoją kolej. Ja wiem, że to nie jest łatwe, bo jak się wie, to by się chciało szybko wykrzyczeć to, co się wie. Ale trzeba też dać szansę innym. Tak samo słuchajcie, kiedy mówimy coś do was, to staramy się mówić takim głosem umiarkowanym, a wy czasami siedzicie naprzeciwko siebie i krzyczycie do siebie. Pamiętacie, jak na, podczas naszych posiłków często mówiłam, nie krzyczcie tak, bo aż głowa boli. Ja nie słyszę, co pani do mnie mówi. Ja nie słyszę, co ktoś mówi do mnie, który siedzi obok. I właśnie to jest ta nasza dbałość o nasze, nasz słuch i nasze gardło. Myślę, że już zapamiętacie, że nie należy hałasować nawet podczas zabawy. Nie należy hałasować, należy mówić głosem umiarkowanym. Tak samo słuchając jakiejś telewizji, czy słuchając muzyki, staramy się, żeby to było odpowiednie dla naszych uszu. Bardzo się cieszę, żeście na pewno grzecznie wysłuchali i wiecie teraz, co to jest hałas. Może nie, że wiecie, bo wy na pewno wiedzieliście o tym, ale myśmy sobie dzisiaj o tym przypomnieli, iśmy to nazwali i wiemy teraz dokładnie, w jakich sytuacjach i jak należy się zachowywać. Przypomnieliśmy sobie może bardziej, tak? Słuchajcie, a słowo hałas, na jaką głoskę on się zaczyna? Oczywiście na tą, którą poznajemy w tym tygodniu. A słuchajcie, mam teraz przygotowane litery. Mam przygotowaną literę jedną. Jedną, taka, która będzie potrzebna do wszystkiego. To jest litera H. A tutaj mam przygotowane samogłoski. Czytajcie, to jest, to jest, To jest, a to jest, to jest, to jest. I teraz poproszę, żeby podniosły rękę do góry te dzieci, których imiona zaczynają się na A. Oczywiście te, które mnie oglądają. Teraz te, które imiona zaczynają się na N. A teraz te, które zaczynają się na O. Teraz te, których imiona zaczynają się na Z. Teraz, których imiona zaczynają się na J. Których imiona zaczynają się na L, na B, na M, na Cz, na K, na A. Myślę, że nikogo nie ominęłam, a jeśli kogoś ominęłam, to przepraszam. Słuchajcie, będę mówiła wyrazy, a wy musicie zapisać pierwszą sylabę tego wyrazu. Na przykład możecie sobie pisać albo przygotować karteczki i układać. I teraz słuchajcie, mówię wyraz hulaj noga. I układamy pierwszą sylabę. Możecie sobie układać jedną pod drugiej. Ja mówię wyrazy. I teraz słuchajcie. Szukajcie pierwszej sylaby i sobie układajcie te, te sylaby. Uwaga, zaczynamy. Hamak, haki, huba, Helena, hipopotam, huragan, hycel. To są takie wyrazy, które coś oznaczają. Na przykład wyraz huragan, wiecie co oznacza. Wyraz Helenka, oczywiście wiecie, że to jest imię. A teraz wymyślę wam takie wyrazy, które w ogóle nie mają żadnego znaczenia, ale chodzi o to, żebyście sobie kojarzyli sylaby i potrafili je układać. Uwaga. Harana, Hoseta, Herina, Hurafo. A może sobie wymyślimy parę takich wyrazów, które na początku będziemy stosowali sylabę H. H witam, H was, H bardzo, H serdecznie, H zapraszam, H was, H jutro, H na odpoczynek, H bo jutro, H będzie, H weekend. A jeszcze taką, pamiętam takie słowa, tak, taką, taki, taki tekst, który zaczynał się od słowa wene. I posłuchajcie. Ciekawa jestem, czy będziecie umieli rozszyfrować. Wene czy, wene pa, wene ni, wene pu, wene idzie, wene ze, wene mną, wene na, wene lo, wene dy. Dzieliłam pewne wyrazy i w środek wkładałam wenę. Jeszcze raz posłuchajcie. Możecie mi napisać odpowiedź na karteczce i przesłać. Wene czy, wene pa, wene ni, wene pu, wene idzie, wene ze, wene mną, wene na, wene lo, wene dy. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do wykonywania kart, zadań w kartach pracy. Możecie sobie wykonać wszystkie zadania, które są do strony dwudziestej, bo wszystkie te tematy mamy opracowane, omówione w, w ciągu tych kolejnych tygo- poprzednich tygodni zrobiliśmy to wszystko. W kolejnym tygodniu będzie nowy temat naszych zajęć i będziemy bawili się w inne zabawy. Dziękuję Wam bardzo za aktywność. Pamiętajcie, nie siedźcie cały dzień przed telewizorem i przed ekranem laptopa czy telefonu. Jeśli zrobicie to ze mną i jeszcze później popracujecie w kartach pracy, czy trochę poczytacie, to fajnie, ale pamiętajcie też, żeby trochę wyjść na świeże powietrze. Wy już musicie chodzić oczywiście w maseczkach, no bo niestety już jesteście na tyle duzi, że możecie chodzić w maseczkach, możecie czuć się jak dorośli. Ja wiem, że to nie jest łatwe. Ja też mi się ciężko chodzi. Ale skoro mamy być dzięki temu zdrowsi, to słuchajcie się rodziców I pracujcie. Nie zapominajcie o tym, że to nie są wakacje. To jest czas pracy, zupełnie innej, pracy takiej przez komputer, ale cały czas pracujemy, bo macie być najlepiej pod słońcem przygotowanymi przedszkolakami do podjęcia nauki w szkole. Do zobaczenia do poniedziałku. Miłego weekendu.